I już siemanko, z tej strony Antek. Dzisiaj gramy w nową grę na moim kanale Age of History dwa. Było, tak nazywało się Age of Civilizations dwa, ale dzisiaj będziemy grać sobie na mapie Ziemi, współczesny świat. Tu, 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 gdzie po... Pogramy dzisiaj sobie Polską i będziemy musieli mieć cały świat. Gramy. To będzie nowa seria. Na pewno pakt o nieagresji z Niemca. Nie, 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 nie. Pakt o nieagresji, pakt o nieagresji. Z Ukrainą też pakt o nieagresji. Z Biało... Z Białorusią też. Z Czechami też. Chociaż są... Dobra. Ze wszystkimi sąsiadami. Mm. Pakt o nieagresji. Wszyscy się zgadzają? Wszyscy. Punkty technologii. Tu, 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 tu. Zrobimy sobie tak. Oj. Okej, to tak będzie. Ile krajów ma ze mną sojusz? No możemy oczywiście Królestwo Polskie zrobić. I tylko tę prowincję. I oczywiście to. I tego nie potrzebujemy, ale chcemy, żeby Polska miała dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt armii. Dużo. Najpierw oczywiście będzie wojna z Litwą. Bo ja, bo ja zawsze tradycyjnie wojnę z Litwą mam. <laughs> yy, więc będzie moim pierwszym celem. Super jest ta gra. Super. siedemset dziesięć. Okej. To damy wszystko, całą armię. Jeszcze stąd tu. I jeszcze tu.
Jeszcze damy sobie armię. I jeszcze tak. Armia jakaś w Warszawie musi być. Jesteście gotowi, bo ja nie. Czekaj. Słowacja. Sojusz. Słowacja się zgadza? Uuu. O, ho, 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 ho. E, jeszcze tutaj tak. E, no i fajne. Więc tutaj tak. Mają jakieś dużej armii. Nie mają. Więc tak. Tak. Chyba to mają. Zobaczę. Yy, armia. Na razie to ja mam największą. Więc tutaj całe. Tam. Aha. To chyba cała Polska przejmie całą Litwę. I tu. No tak. To fajnie Słowacja się spóźniła. Możemy sobie całą Litwę. O. Idę jeszcze. <laughs> Ominęło wszystko Słowację. Więc hop, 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 hop. Troszkę tu.
Dobra. Więc tak. Będzie wojna z jeszcze z Łotwą może. Albo z Ukrainą może. Nie wiem. Yy, to a sojusz? Okej. To sojusz się nie zgadza. To Austria na sojusz. Yy, dobra. Na pewno Ukraina nie. O, Estonia może. Sojusz. A nic. A land. Coś. Nie wiem, co to jest. Nie mamy już. Mamy tylko y, Słowację. Jak za... A może Hungry? Węgry. Bo raz mi się udało. I chyba będziemy w tym odcinku mieć tylko całą Litwę. A potem będą oczywiście potem nawet Rosja, Finlandia, Białoruś, albo czekaj. Weźmy ultimatum. Tyle zaatakuję i ja poproszę tylko te prowincje. Okej. No dobra, może jeszcze z Łotwą wojnę. Bo ja nie chcę, żeby tak szybko się kończyła. Kończył ten odcinek. Cztery tysiące. Wow. Mm. Więc tak. O, Francja. Dobra, tą armię tu. A przecież ja wiedziałem, że mam port. A tą armię z Warszawy w tu. Więc poczekamy troszkę tury i zobaczymy, widzimy się, jak przyjdą. Już przyszli. Jeszcze w coś tam, nie umiem tego mówić. No i Nie, wypowiedz wojnę, Słowacja też. Więc robimy sobie tak. Tak, mu duża armia? Nie, troszkę. Tak i tak. Dużą armię mieli, bo już nie mają. Oczywiście. O nie. O, tego się spodziewałem. Jak ten? Słowacja ma wojnę? Płyn... Myślę, że płyną. Nie wiem. By płynęli. Hop. Tą armię dam tu. A tą armię zaatakuję sobie tu. Największą armię to trzeba dać sobie tu. Na dużą armię. To znowu Łotwa. Zostaniesz. Łotwa chyba zostanie. A nie chcę mieć kontaktu. Dobra. Wyślij żądania. Okej, więc Polska ma całą Litwę i Łotwę. Więc widzimy się w następnym odcinku. Albo nie, jeszcze nie. A jeszcze zaatakujmy Estonię. Mamy wszędzie. A, dopiero Słowacja teraz, no to Słowacja, przygotuj się też na wojnę z Estonią. Jeszcze się przygotuj. Przygotuj się na wojnę. No za, no za cztery tury. A Słowacja też.
No to będzie atakowanie. Słowacja, przygotowuj. Wow. Wojna z Estonią. Więc to zaatakuje tu. To też. To też. To zaatakuje tu. Riga. Też to zaatakuje. To tu. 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 W sumie dużo armii mi mają. O nie. Boję się. Boję się tego. O nie. To był mój błąd. Żeby atakować Estonię. O, o nie. Estonia na razie troszkę wygrywa. O nie. A my tam się akurat nie bronimy. Ale Słowacja chociaż atakuje z nami. I są stosunkowo blisko. Ale już nie ma punktów. Więc zaatakujemy sobie tu. Tu. Wycofanie. A tu całą. O nie. A Słowacja już odbiła to. Chyba już zaatakujemy tam, gdzie mieliśmy. Czyli... Gdzie? Tola coś tam. W sumie jakąś armię tam mieli. Tutaj. Tutaj.
Więc Estonia pokonana. Gdzie jest Estonia? A, a, Estonia ma trzy prowincje. Już cztery, trzy, dwa. Jednak dwa. Trzeba się obronić. Tu, tu, tu. Tak. Estonia chce pokój. Więc tak, tak, tak. Słowacja nic prawie nie przejęła. No i Polska się powiększyła. Y, widzimy się w następnym odcinku i do zobaczenia i cześć!